And I'm crooked little down, they were lost and never found. Fallen leaves, fallen leaves, fallen leaves on the ground. Run away before you drown, all the streets will be shut down.
Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Grafuch i zapraszam was na kolejny odcinek, jak co poniedziałek, Kema z każdą bronią ze złotym kamuflażem. Dzisiaj broń F A D i dość szybki kem, em, trzy minuty pięć sekund, czyli sto osiemdziesiąt pięć sekund. Dla mnie kemy poniżej dwustu sekund są szybkie, więc, e, ładnie, ładnie. Mapka Free Fall, czyli jedna do łatwiejszych w-, w-, we wbijaniu szybkich kemów. Tutaj oczywiście można było się pokusić o dubla nawet na F F A, ale ja chciałem mieć po prostu taki prawdziwy gameplay z wybuchem, z wygraną do was dla, mm, z-, ym, tej serii tutaj moich kemów ze złotą bronią, żeby to ładnie wyglądało. E, troszkę emocji jest, troszkę napięcia tutaj pod koniec będziecie mogli oglądać, bo, em, zabrakło mi amunicji, nie miałem w ogóle jej nic. No ale to sobie obejrzycie. Ja dzisiaj tak na szybko chciałem się was, e, zapytać, czy chcielibyście dwa odcinki od razu, e, na mojej serii Droga do Kema z każdej broni w trybie Free for All z komentarzem live, ponieważ, e, jedna osoba ostatnio mi tak zaproponowała. Ja osobiście nie chciałbym tego robić, em, wolałbym, żeby to zostało tak jak do tej pory jest jeden odcinek, bo jakby wiadomo, jak wrzucę dwa, no to są, e, kurczę, one czasami po dziesięć minut nawet długie te odcinki, po dwa to by były wtedy, wiecie, dwadzieścia minut. Nie chodzi tutaj o samo to, że się długo by to wrzucało, bo też żeby tak źle nie było, renderacja, tam te sprawy, to akurat nie jest dla mnie problem, ale mm, jakoś wolę, żeby był po prostu jeden odcinek, ponieważ, y, nagrywając dwa odcinki mam dwa tygodnie z głowy, a tak muszę dwa tygodnie u-, ugrać cztery odcinki na dwa tygodnie, więc, em, jest dla mnie łatwiej i jeżeli dziewięćdziesiąt procent z was napisałaby, że tak, chcemy dwa odcinki, no to spoko. Ale jeżeli nie, to zostaniemy dalej przy jednym odcinku. No i poza tym też nie wszyscy chcą oglądać takie długie materiały, bo mi się po prostu nudzi i nie chcę tego oglądać. Jak zobaczą coś szybszego, parę minut, to jeszcze, jeszcze zobaczą. Więc tutaj takie pytanko dla was. E, kolejna sprawa jest taka, że niestety nie mam już konsoli Xbox trzysta sześćdziesiąt, bo przyjechał do mnie szwagier ostatnio w sobotę razem z kolegą Itachim, którego też bardzo serdecznie pozdrawiam, i zabrali mi trzysta sześćdziesiąt. Więc niestety nie będę mógł z wami pograć, a szkoda, bo tutaj już i się z Razerem umawiałem i tam parę osób z-, do znajomych mnie dodało na trzysta sześćdziesiąt i myślałem, że może coś tam jeszcze pogramy, ponieważ wbiłem swojego pierwszego nukleara nawet ostatnio, a niestety, e, zabrali mi konsolę i już nie będę chyba jej pożyczał, po prostu zostanę przy trzysta, e, przy swoim łanie i myślę, że e, trzeba tak zrobić, ponieważ niedługo nowy kod wychodzi, więc tutaj cały czas trzeba mieć skilla w kontrolerze opanowanego, że tak powiem.
I e, no sorry, sorry za to ludzie, że myślę, że tak trochę was oszukałem, ale nie dam rady z wami po prostu zagrać. E, następna rzecz, słuchajcie, dla tych, którzy tak bardzo, bardzo, bardzo narzekali na to, że w nowym Call of Duty Advanced Warfare e, jakieś skoki na pięćdziesiąt metrów są i tego typu sprawy, to muszę powiedzieć im, że mają, mam do, dla nich dobrą wiadomość i będzie playlista, w której nie będzie tych wszystkich dodatków do tego egzoszkieletu, więc sobie mogą spokojnie y, odpalić koda i grać na starych zasadach, bieganie po ziemi, tylko wojna lądowa i żadnych tam latań, skoków, podskoków i wisienia w powietrzu nie będzie, więc e, twórcy wychodzą też naprzeciw takim graczom, którzy, którzy wolą taki styl, nie chcą iść za duchem czasu, że tak powiem, i też będą sobie mogli poktykać. Dobra, materiał się kończy. Mam nadzieję, że gameplay, jaki mój to komentarz wam się podobał. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć, yo!